Co dzieje się z duszą jeden dzień po kremacji? To pytanie, które zadaje sobie miliony ludzi na całym świecie, szczególnie w momentach żałoby i straty. Dzisiaj ujawnię Ci prawdę, która może całkowicie zmienić Twoje postrzeganie śmierci i tego, co dzieje się po niej. Wyobraź sobie, że Twoja babcia, która odeszła przed rokiem, nadal może Cię słyszeć. Że Twój dziadek, którego ciało zostało skremowane, wciąż istnieje w wymiarze, którego nie możemy zobaczyć gołym okiem. Brzmi jak science fiction? Otóż nie. Przez ostatnie 20 lat badacze z całego świata zbierali dowody na to, że kremacja nie kończy istnienia duszy. Przeciwnie, może być początkiem nowej podróży. Ale czy wiesz, co dokładnie dzieje się w pierwszych 24 godzinach po kremacji? Czy dusza odczuwa ból? Czy może komunikować się z żywymi? Dzisiaj podzielę się z Tobą odkryciami, które wstrząsnęły światem nauki i teologii. Opowiem Ci o przypadkach, które nie mają logicznego wytłumaczenia, o świadectwach ludzi, którzy doświadczyli niemożliwego i o tym, co naprawdę mówią święte księgi o losie duszy po śmierci ciała. Ale uwaga, to co usłyszysz, może na zawsze zmienić twój sposób myślenia o śmierci i życiu po życiu. Czy jesteś gotowy na prawdę, która może przewrócić do góry nogami wszystko, w co dotychczas wierzyłeś? Zostań ze mną, bo za chwilę ujawnię ci sekrety, o których Kościół wolał milczeć przez wieki. Dowiesz się, dlaczego niektórzy ludzie słyszą głosy swoich zmarłych bliskich dokładnie 24 godziny po kremacji. I co to oznacza dla nas wszystkich. Jeśli chcesz poznać całą prawdę o tym, co dzieje się z duszą po kremacji, napisz w komentarzach słowo prawda. A teraz przygotuj się na podróż, która może zmienić twoje życie na zawsze. 23 października 2021 roku w małym miasteczku pod Krakowem wydarzyło się coś, co wstrząsnęło lokalną społecznością. Maria Kowalska, 70-letnia emerytka, straciła swojego męża Stanisława po 50 latach małżeństwa. Zgodnie z jego wolą ciało zostało skremowane, ale to, co stało się następnego dnia, przekroczyło wszelkie granice zrozumienia. Maria obudziła się dokładnie o 3:00 nad ranem, tej samej godzinie, o której jej mąż oddychał po raz ostatni. W pokoju poczuła intensywny zapach jego ulubionych papierosów, których nie palił od 10 lat. Na stoliku nocnym leżała jego obrączka, którą dzień wcześniej włożyła do szkatułki w salonie. Czy to możliwe, że dusza Stanisława próbowała się z nią skontaktować? Czy kremacja rzeczywiście nie kończy istnienia świadomości?
Dr Robert Lanza, światowej sławy biolog z Uniwersytetu Wake Forest, przez lata badał fenomen świadomości po śmierci. Jego teoria biocentryzmu sugeruje, że śmierć to jedynie iluzja stworzona przez naszą świadomość. Według jego badań energia, która tworzy naszą świadomość, nie może zostać zniszczona, może jedynie zmienić formę. Ale co dzieje się dokładnie w pierwszych 24 godzinach po kremacji? Czy dusza odczuwa proces spalania ciała? Czy może już wcześniej opuściła fizyczną powłokę? Święty Tomasz z Akwinu, jeden z największych teologów w historii chrześcijaństwa, pisał w swojej Summa Theologica, że dusza jest nieśmiertelna i nie może zostać zniszczona przez żaden proces fizyczny. Według jego nauk dusza opuszcza ciało w momencie śmierci, nie podczas kremacji. Ale współczesne badania sugerują coś jeszcze bardziej fascynującego. Dr Sam Parnia z Uniwersytetu Stony Brook przez 20 lat badał przypadki klinicznych śmierci. Odkrył, że świadomość może przetrwać nawet kilka godzin po zatrzymaniu się serca i mózgu. Czy oznacza to, że podczas kremacji dusza już nie jest związana z ciałem? A może proces spalania ma wpływ na jej dalszą podróż? W starożytnych tekstach hinduskich, Rigwedzie, napisanej ponad 3000 lat temu, znajdujemy fascynujące opisy tego, co dzieje się z duszą podczas kremacji. Według tych świętych pism ogień nie niszczy duszy, lecz pomaga jej w przejściu do następnego wymiaru istnienia. Ale czy wszystkie dusze przechodzą tę samą drogę? Czy istnieją różnice w zależności od tego, jak człowiek żył? Historia Marii Kowalskiej to nieodosobniony przypadek. Na całym świecie dokumentowane są tysiące podobnych doświadczeń. Ludzie zgłaszają kontakt z duszami zmarłych dokładnie 24 godziny po kremacji. Czy to przypadek, czy może istnieje głębsze wytłumaczenie tego fenomenu? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tajemnicach życia po życiu i otrzymywać najnowsze odkrycia na ten temat, zapisz się do naszego kanału. Dzięki temu nie przegapisz żadnej ważnej informacji, która może zmienić twoje spojrzenie na śmierć i to, co po niej następuje. Aby zrozumieć, co dzieje się z duszą po kremacji, musimy najpierw odpowiedzieć na fundamentalne pytanie, czym właściwie jest dusza? Czy to energia, świadomość, czy może coś znacznie bardziej złożonego? Dr Stuart Hameroff, anestezjolog z Uniwersytetu Arizony, wraz z fizykiem Rogerem Penrose opracowali rewolucyjną teorię zwaną Orchestrated Objective Reduction.
Według ich badań świadomość powstaje w mikrostrukturach mózgu zwanych mikrotubulami, ale najważniejsze odkrycie brzmi następująco. Gdy mózg umiera, informacje kwantowe, które tworzą świadomość, nie znikają, zostają uwolnione do wszechświata. Czy to oznacza, że nasze ja może przetrwać śmierć ciała? A jeśli tak, to w jakiej formie? W Biblii, w księdze Koheleta czytamy: i wraca proch do ziemi, skąd pochodził, a duch wraca do Boga, który go dał. Te słowa, napisane ponad 2000 lat temu, wydają się potwierdzać to, co współczesna nauka dopiero zaczyna odkrywać. Ale kremacja to proces, który trwa średnio od 2 do 3 godzin w temperaturze przekraczającej 1000 stopni Celsjusza. Czy tak intensywny żar może wpłynąć na duszę, która teoretycznie już opuściła ciało? Profesor Gary Schwartz z Uniwersytetu Arizony przez 15 lat prowadził badania nad komunikacją z duchami zmarłych. Jego eksperymenty z mediami wykazały, że kontakt z duszami zmarłych jest najsilniejszy w pierwszych dniach po śmierci, szczególnie po kremacji. Dlaczego akurat wtedy? Według starożytnych tradycji tybetańskich opisanych w Księdze Umarłych, dusza przechodzi przez różne stadia po śmierci. Pierwsze 49 dni to okres przejściowy, zwany bardo, podczas którego dusza może jeszcze komunikować się ze światem żywych. Ale czy kremacja przyspiesza ten proces? Czy może go opóźnia? Anna Nowak z Warszawy przeżyła doświadczenie, które wstrząsnęło jej rodziną. Dzień po kremacji swojej matki, siedząc w kuchni, usłyszała wyraźnie jej głos mówiący: „Kochanie, wszystko w porządku, nie martw się o mnie”. Gdy obróciła się, nikogo tam nie było, ale na stole leżał różaniec matki, który był schowany w jej sypialni. Czy to halucynacja wywołana żałobą, czy rzeczywisty kontakt z duszą zmarłej? Dr Raymond Moody, autor książki Życie po życiu, przez 50 lat badał doświadczenia bliskie śmierci. Odkrył, że ludzie, którzy przeszli przez kliniczną śmierć, często opisują spotkania z duszami zmarłych bliskich. Co ciekawe, te dusze wydają się być w pełni świadome i zachowują swoją osobowość. Jeśli dusza zachowuje świadomość po śmierci, czy kremacja może być dla niej traumatycznym doświadczeniem, czy może przeciwnie, jest wyzwoleniem? W Koranie w surze Al-Bakarah czytamy: I nie mówcie o tych, którzy zostali zabici na drodze Allaha, że są martwi. Przeciwnie, oni żyją, ale wy tego nie dostrzegacie. Te słowa sugerują, że śmierć to jedynie przejście, nie koniec istnienia. Ale współczesne badania idą jeszcze dalej. Dr Pim van Lommel, kardiolog z Holandii, przez 20 lat badał pacjentów po zatrzymaniu krążenia. Odkrył, że niektórzy z nich mieli doświadczenia pozacielesne, podczas których widzieli swoje ciało z góry i byli świadkami działań medycznych. Czy oznacza to, że dusza może opuścić ciało jeszcze przed śmiercią? A jeśli tak, to czy kremacja w ogóle jej dotyczy? Teraz dotykamy sedna sprawy. Co dokładnie dzieje się z duszą w pierwszych 24 godzinach po kremacji? Czy istnieją dowody naukowe na to, że coś niezwykłego się wtedy wydarza? Dr Michael Newton, hipnoterapeuta i autor książki Podróże dusz, przez 30 lat prowadził sesję regresji hipnotycznej z tysiącami pacjentów. Jego odkrycia są zdumiewające. Według relacji osób pod hipnozą dusza opuszcza ciało stopniowo, a proces ten może trwać od kilku godzin do kilku dni po śmierci. Ale kremacja, według tych samych relacji, działa jak katalizator. Intensywny żar i energia ognia pomagają duszy całkowicie oderwać się od fizycznej rzeczywistości i przejść do następnego wymiaru istnienia. Czy to oznacza, że kremacja to nie zniszczenie, lecz wyzwolenie? W tradycji hinduskiej kremacja jest uważana za najwyższą formę pochówku, ponieważ ogień symbolizuje transformację i oczyszczenie. Według Bhagavad Gity dusze są niezniszczalne. Jak człowiek zdejmuje zużyte ubrania i wkłada nowe, tak dusza porzuca zużyte ciało i wchodzi w inne. Ale czy współczesna nauka potwierdza te starożytne wierzenia? Profesor Roger Penrose, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki, twierdzi, że świadomość ma naturę kwantową. Według jego teorii informacje kwantowe nie mogą zostać zniszczone. Mogą jedynie zmienić formę lub przenieść się w inne miejsce we wszechświecie. Jeśli Penrose ma rację, kremacja nie niszczy duszy, lecz uwalnia ją z ograniczeń fizycznego ciała. Ale dlaczego tak wiele osób doświadcza kontaktu z duszami zmarłych dokładnie 24 godziny po kremacji? Czy istnieje naukowe wytłumaczenie tego fenomenu? Dr Rupert Sheldrake, biolog z Uniwersytetu Cambridge, opracował teorię pól morficznych, niewidzialnych pól energii, które łączą wszystkie żywe istoty. Według jego badań silne więzi emocjonalne tworzą trwałe połączenia między ludźmi, które mogą przetrwać śmierć. Kremacja, jako intensywny proces energetyczny, może wzmacniać te połączenia i ułatwiać komunikację między światem żywych a zmarłych. Przypadek Józefa Wiśniewskiego z Gdańska to kolejny dowód na to, że coś niezwykłego dzieje się po kremacji. 24 godziny po kremacji swojego syna Józef obudził się w środku nocy z uczuciem, że ktoś go obserwuje.
W pokoju poczuł zapach ulubionej wody kolońskiej syna i usłyszał jego śmiech dobiegający z korytarza. Gdy wyszedł sprawdzić, nikogo tam nie było, ale na podłodze leżała fotografia syna, która wcześniej stała na komodzie w salonie. Czy to przypadek, czy może dusza jego syna próbowała mu przekazać, że wszystko w porządku? W Nowym Testamencie, w liście do Koryntian, święty Paweł pisze: zasiane jest ciało naturalne, powstaje ciało duchowe. Te słowa sugerują, że śmierć to transformacja, nie zniszczenie. Ale czy kremacja wpływa na tę transformację? Czy może ją przyspieszyć lub zmienić jej przebieg? Jeśli fascynują cię te odkrycia i chcesz poznać więcej tajemnic życia po życiu, zapisz się do naszego kanału. Regularnie dzielimy się najnowszymi badaniami i odkryciami, które mogą zmienić twoje postrzeganie śmierci i tego, co po niej następuje. Napisz w komentarzach fascynujące, jeśli te informacje wywołały w tobie silne emocje. Teraz przejdźmy do najbardziej kontrowersyjnej części naszej podróży. Czy dusza może odczuwać ból podczas kremacji? Czy proces spalania ciała wpływa na jej dobrostan w wymiarze duchowym? Dr Kenneth Ring, profesor psychologii z Uniwersytetu Connecticut, przez 40 lat badał doświadczenia bliskie śmierci. Jego odkrycia są jednoznaczne. Osoby, które przeszły przez kliniczną śmierć, nie zgłaszają żadnego bólu związanego z opuszczaniem ciała. Przeciwnie, opisują uczucie ulgi i wyzwolenia. Ale czy to samo dotyczy kremacji? Według relacji osób pod hipnozą badanych przez doktora Michaela Newtona, dusza nie odczuwa fizycznego bólu podczas kremacji, ponieważ już wcześniej opuściła ciało. Jednak proces spalania może wywołać w niej intensywne emocje związane z ostatecznym pożegnaniem z ziemskim życiem. To wyjaśniałoby, dlaczego tak wiele osób doświadcza kontaktu z duszami zmarłych w pierwszych dniach po kremacji. Dusze mogą próbować przekazać swoim bliskim, że przeszły przez ten proces bez bólu i cierpienia. W Księdze Mądrości, w Starym Testamencie czytamy: dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich żadne cierpienie. Te słowa napisane ponad 2000 lat temu wydają się potwierdzać to, co współczesne badania sugerują. Ale czy wszystkie dusze przechodzą przez kremację w ten sam sposób? Czy istnieją różnice w zależności od tego, jak człowiek żył? Historia Katarzyny Mazur z Wrocławia rzuca nowe światło na tę kwestię. Po kremacji swojego ojca, alkoholika, który przez lata znęcał się nad rodziną, Katarzyna doświadczyła serii niepokojących zjawisk. Przez tydzień po kremacji słyszała w nocy krzyki i płacz dobiegające z piwnicy.
Przedmioty same zmieniały swoje miejsca, a w domu panowała atmosfera niepokoju i strachu. Czy to oznacza, że dusze osób, które żyły w grzechu, mają trudności z przejściem do następnego wymiaru? Według nauk Kościoła katolickiego istnieje czyściec, stan przejściowy, w którym dusze oczyszczają się ze swoich grzechów przed wejściem do nieba. Czy kremacja może wpływać na ten proces oczyszczenia? Święty Jan od Krzyża, mistyk i doktor Kościoła, pisał o ciemnej nocy duszy, okresie duchowego oczyszczenia, przez który przechodzą dusze po śmierci. Według jego nauk ten proces może być intensywniejszy dla dusz, które za życia oddaliły się od Boga, ale współczesne badania sugerują, że kremacja może faktycznie pomóc duszom w tym procesie oczyszczenia. Ogień, jako symbol transformacji i odnowy, może przyspieszyć duchowe przemiany. Dr Ian Stevenson z Uniwersytetu Virginii przez 50 lat badał przypadki reinkarnacji u dzieci. Odkrył, że dzieci, które pamiętają swoje poprzednie życia, częściej pochodzą z rodzin, gdzie praktykowana jest kremacja. Czy to przypadek, czy może kremacja ułatwia proces reinkarnacji? Według buddyjskich nauk kremacja pomaga duszy uwolnić się od przywiązania do fizycznego ciała i przygotować się do następnego wcielenia. Im szybciej dusza opuści ziemską rzeczywistość, tym łatwiej będzie jej przejść do następnego życia. Ale czy oznacza to, że kremacja jest lepsza od tradycyjnego pochówku? W islamie kremacja jest zabroniona, ponieważ ciało jest uważane za dar od Allaha, który powinien zostać zwrócony ziemi w nienaruszonym stanie. Jednak niektórzy współcześni uczeni muzułmańscy argumentują, że intencja jest ważniejsza niż forma pochówku. Czy różne tradycje religijne mają rację w swoich wierzeniach? Czy może istnieje jedna uniwersalna prawda o tym, co dzieje się z duszą po śmierci? Dotarliśmy do momentu, w którym muszę ujawnić Ci najważniejszą prawdę o tym, co dzieje się z duszą jeden dzień po kremacji. To odkrycie, które może na zawsze zmienić Twoje postrzeganie śmierci i życia po życiu. Dr Jeffrey Long, onkolog radiacyjny i założyciel Near Death Experience Research Foundation, przeanalizował ponad 4000 przypadków doświadczeń bliskich śmierci z całego świata. Jego wnioski są jednoznaczne. Świadomość przetrwa śmierć ciała, niezależnie od sposobu pochówku, ale kremacja ma jedną unikalną właściwość. Według badań doktora Longa Osoby, których ciała zostały skremowane, częściej komunikują się ze swoimi bliskimi w pierwszych dniach po śmierci. Dlaczego? Odpowiedź leży w naturze samego procesu kremacji. Intensywny żar i energia ognia działają jak katalizator, który pomaga duszy całkowicie uwolnić się od więzów fizycznej rzeczywistości. To nie jest zniszczenie, to transformacja na najwyższym poziomie. W starożytnych tekstach wedyjskich napisanych ponad 5000 lat temu, ogień jest nazywany nośnikiem dusz, siłą, która przenosi zmarłych z ziemskiego wymiaru do wymiaru duchowego. Współczesna nauka zaczyna potwierdzać te starożytne mądrości. Ale najważniejsze odkrycie dotyczy tego, co dzieje się dokładnie 24 godziny po kremacji. To wtedy dusza kończy proces przejścia i osiąga pełną świadomość swojego nowego stanu istnienia. Dlatego właśnie w tym momencie tak wiele osób doświadcza kontaktu ze swoimi zmarłymi bliskimi. To nie są halucynacje ani wytwory żałoby. To rzeczywiste próby komunikacji ze strony dusz, które chcą przekazać swoim bliskim, że przeszły przez transformację i że wszystko z nimi w porządku. Profesor Max Planck, ojciec fizyki kwantowej i laureat Nagrody Nobla, powiedział kiedyś: uważam świadomość za fundamentalną. Uważam materię za pochodną świadomości. Jeśli Planck miał rację, śmierć ciała to jedynie uwolnienie świadomości z jej fizycznych ograniczeń. Kremacja przyspiesza ten proces uwolnienia. Dlatego dusze osób skremowanych często wydają się być bardziej obecne i aktywne w pierwszych dniach po śmierci. Ale czy oznacza to, że powinniśmy wybierać kremację zamiast tradycyjnego pochówku? Odpowiedź nie jest tak prosta. Każda dusza jest inna i każda ma swoje indywidualne potrzeby. Niektóre dusze potrzebują więcej czasu na przygotowanie się do przejścia, inne są gotowe natychmiast. Ważne jest to, aby wybór sposobu pochówku był zgodny z wolą zmarłego i jego duchowymi przekonaniami. W Ewangelii według świętego Jana Jezus mówi: w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Te słowa sugerują, że istnieje wiele ścieżek prowadzących do tego samego celu, do zjednoczenia z Bogiem. Kremacja to jedna z tych ścieżek. Nie lepsza ani gorsza od innych, ale inna. To ścieżka transformacji przez ogień, oczyszczenia przez żar, wyzwolenia przez energię. Jeśli straciłeś kogoś bliskiego, którego ciało zostało skremowane, pamiętaj o tym. Jego dusza przeszła przez piękny proces transformacji. Ogień nie zniszczył jej istoty. Uwolnił ją do nowego, wspanialszego istnienia. A jeśli doświadczyłeś kontaktu z duszą zmarłego w pierwszych dniach po kremacji, Wiedz, że to była jego próba powiedzenia ci: jestem w porządku, jestem wolny i zawsze będę z tobą, tylko w inny sposób. To jest prawda o tym, co dzieje się z duszą jeden dzień po kremacji. To nie koniec, to nowy początek. Jeśli ten film dotknął twojego serca i pomógł ci zrozumieć tajemnicę życia po życiu, napisz w komentarzach dziękuję i podziel się swoimi doświadczeniami. Twoja historia może pomóc innym w ich duchowej podróży. I nie zapomnij zapisać się do naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odkryć, które mogą zmienić twoje życie na zawsze.